Przygotowywanie wafli zaczynamy od włączenia gofrownicy oraz nastawienia e, temperatury na dwieście stopni. E, gofrownica osiągnie dwieście stopni, e, gdy e, zielona dioda przestanie świecić. Wtedy wiemy, że prąd nie jest podawany w aktualnej chwili. Następnie przygotowujemy e, masę. E, masę przygotowujemy w następujący sposób, dodając jeden kilogram proszku, jeden kilogram wody, czyli litr wody oraz sto pięćdziesiąt mililitrów oleju. Tak przyrządzoną masę nalewamy w, w tutaj właśnie w pokazany sposób na e, patelnię. Następnie wyciągamy patelnię, rozlewamy po całości, by masa się równomiernie rozlała, by połączenia pomiędzy bąbelkami były jednakowe. Następnie otwieramy i obracamy, żeby masa się rozlała po całości. Wtedy wyciągniemy pięknego gofra. Nastawiamy na dwie i pół minuty. Gotowe. Po upływie tego czasu należy wyciągnąć gofra. Pamiętajmy, iż e, mamy około dziesięć sekund, żeby go zwinąć, ponieważ staje się on po dziesięciu sekundach bardzo kruchy i już nie będzie go można zwinąć. Przewracamy. Oto nasz gofr. Z jednej strony bardzo ładny i z drugiej strony. Od razu trzeba go zwinąć. Oto on. Dziękuję za uwagę.